Coraz mniej za siebie patrzę, pragnę jak obraz uchwycić marzenia. To wszystko dla mnie jak skok nad przepaścią, ale kto nie skacze, ten nie ma znaczenia. Ty zawsze chciałeś się poczuć ponadto, dlatego w to wchodząc tak niewiele zmieniasz. Staram się patrzeć na życie z odwagą, która nie pozwala mi przegrać, oddychaj. Mówią oddychaj spokojnie, na wszystko przyjdzie dobra pora. To dobra pora, by założyć spodnie, zacisnąć pasek i zarobić dolar. Patrzę się w punkt na wygaszony ekran starego już telewizora. Myślę, czy ktokolwiek z was by o mnie zapamiętał, gdybym umarł wczoraj. Dobrze wiem, że życie potrafi piękne być, jeśli chcę, by takie było. Wszystko, co czuję, zależy ode mnie, mam nad tym kontrolę, choć idę na żywioł. Patrzysz mi w oczy i mówisz, że nie wiesz, kim dla ciebie jestem. Szczerze mówiąc, mała, wcale nie tęsknię, choć bałem się o to, wiedząc, że odejdę. O to najbardziej się bałem. O to najbardziej się bałem, że siebie nie znajdę, kiedy odejdziesz. O to najbardziej się bałem, o to, że nigdy nie zaznam spokoju, gdy zostanę sam. O to bardzo się bałem, że będę szukał osób, które mi cię zastąpią, choć wcale tego nie chciałem. O to najbardziej się bałem. O to najbardziej się bałem, że siebie nie znajdę, kiedy odejdziesz. O to najbardziej się bałem, o to, że nigdy nie zaznam spokoju, gdy zostanę sam. O to bardzo się bałem, że będę szukał osób, które mi cię zastąpią, choć wcale tego nie chciałem. Zszarpane nerwy z biegiem czasu koję, trochę mądrzej niż kiedy byłem gówniarzem. Cenię sobie każdą chwilę spokoju, bo kiedyś tej chwili nie miałem. Pewne sekrety zabiorę do grobu, chyba że ci się wygadałem. Inspiracja z życia przychodzi jak piorun, to błysk w środku nocy lub słońce nad ranem. Kochałem cię chwilę i kochać przestałem, czy to była miłość? Być może życie jest tylko programem nadawanym pośrodku kamer na żywo. Wszystko to tylko wyrzut dopaminy, dopóki w miłości nie zjawi się przyjaźń. Odkryłem siebie na nowo, jak długo mam jeszcze odkrywać? Powiedz, o to najbardziej się bałem. O to najbardziej się bałem, że siebie nie znajdę, kiedy odejdziesz. O to najbardziej się bałem, o to, że nigdy nie zaznam spokoju, gdy zostanę sam. O to bardzo się bałem, że będę szukał osób, które mi cię zastąpią, choć wcale tego nie chciałem. Yeah. Bałem się, że jak przestanę cię kochać, to zapomnę, czym jest szczęście. Jak dobrze, że tutaj jestem. Bałem się o to, że kiedy przestanę cię kochać, to zapomnę, czym jest szczęście. Na szczęście pamiętam więcej. Chcę się uczyć z każdym dniem więcej. Chcę cię mniej, mimo że ty mnie więcej. Chcę cię mniej, mimo że ty mnie więcej.